Jak co roku w Suchodańcu odbył się piknik rodzinny, w organizację którego zaangażowało się wielu mieszkańców wsi. Nie mogło zabraknąć domowych wypieków, wielu atrakcji dla dzieci i hucznej zabawy tanecznej.
Organizacja takiego festynu, takiego przyjęcia dla wioski naprawdę dużo czasu pochłania i wtedy scala tą wioskę. Wszyscy się doskonale bawią, czują taką potrzebę, więź, takiego zespolenia się. Moim zdaniem takie festyny doprowadzają do takiej większej integracji. Masowa impreza nigdy nie odniesie takiego ducha, takiej prywatności.
My jesteśmy z Suchej, a Suchy Daniec to jest parafia Sucha, gmina Izbicko. Tu są nasi przyjaciele i tu się e, nic nie odbywa bez nas, a u nas w, w naszej wiosce bez Suchodańca. No. Także śpiewamy, tak, śpiewamy z nimi razem, bawimy się naprawdę kapitalnie.
Najważniejszą atrakcją pikniku były rozmaite konkursy z nagrodami oraz występy najmłodszych.
Jak ją gołdom, to ją gołdom. Muchy chytą w łobie ręce, kaj Izbicko też wam powie. Jak to ful nam wszyscy ryją.
Dzisiejszy piknik to jest piknik rodzinny dwa tysiące szesnaście i ja myślę, że ktoś, kto chciał brać udział w takich konkursach, to brał, czyli bawili się świetnie. Były rodziny, które kilkakrotnie, które kilkakrotnie wychodziły do konkursu.
Suchodaniec znakomicie zaprezentował się również od strony gastronomicznej. Każdy mógł spróbować wyśmienitych specjałów przygotowanych przez mieszkańców.
Kosztowało nas to bardzo dużo czasu i pracy, bo jest to, nie ukrywam, bardzo pracochłonne i czasochłonne, ale opłaciło się, ponieważ kolejka ustawiła się długa i większość tak się już sprzedała.
A największą pochwałą jest to, że poszło, że kupili. Nie muszą mówić, tylko jedzą.
Tak, więc to jest... Więc to jest dla nas największą pochwałą.
Lokalna społeczność bawiła się do późnej nocy. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku zabawa będzie równie udana, a mieszkańcy gminy tak samo zadowoleni.